Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj chcielibyśmy rozmawiać o budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Chcielibyśmy go Państwu przedstawić, jak on będzie rzeczywiście wyglądał, bo pojawiły się różne informacje odnośnie tego budżetu i, i, i nie do końca, powiem tak, nie chciałbym mówić, czy rzetelne, czy nierzetelne, ale trochę inne spojrzenie jest na ten budżet niż powinno, powinno to wyglądać. Przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że dochody nasze budżetu to są osiemset sześćdziesiąt trzy miliony złotych około. Wydatki to jest, to jest dziewięćset sześćdziesiąt też prawie trzy miliony złotych, czyli deficyt wychodzi nam w granicach około dziewięćdziesięciu dziewięciu milionów złotych. Pamiętacie Państwo, kilka lat temu mieliśmy taką sytuację, że miasto Jelenia Góra musiało wziąć pożyczkę. Tak naprawdę to wtedy wypuszczaliśmy obligacje i takie dosyć nieszczęśliwe obligacje, bo wtedy żaden bank z nami nie chciał rozmawiać. Biorąc pod, pod uwagę sytuację, jaka była w kraju, jakie było nastawienie do samorządów i to nie tylko Jelenia Góra, ale to wiele miast, a szczególnie miast na prawach powiatu znajdowało się w takich sytuacjach. I wtedy wzięliśmy ponad sto milionów złotych takiego, takich obligacji na to, żeby przeżyć. Żeby mieć pieniądze na funkcjonowanie szkół, na funkcjonowanie przedszkoli, na, na y, y, transport zbiorowy, na to, co normalnie codziennie miasto wydaje, na to, co powiedzmy miasto, samorząd wydaje, żeby, żeby normalnie funkcjonowało. Dzisiaj mamy odwrotną sytuację i całe szczęście, bo te pieniądze, które będziemy pożyczali, to będą przede wszystkim, to znaczy przede wszystkim, one będą tylko na inwestycje. Nie na przeżycie, tylko na inwestycje. Wiąże się to z wielo, wieloma sytuacjami, ale przede wszystkim takimi sytuacjami, takim powodem jest to, że będziemy prowadzili inwestycje ze środków Unii Europejskiej, środków zewnętrznych. Dolny Śląsk znalazł się w takiej trochę trudnej sytuacji, jeżeli chodzi o środki z Unii Europejskiej. My jesteśmy w tej strefie przejściowej, czyli jeszcze nie jesteśmy super rozwinięci, więc dostajemy środki na inwestycje z Komisji Europejskiej, z samorządu, z, ze środków Parlamentu Europejskiego, ale z drugiej strony już jest, jesteśmy lepiej niż średnia europejska. I tak jak poprzednio mieliśmy osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent dofinansowania ze środków Unii Europejskiej, dzisiaj Dolny Śląsk dofinansowanie ma tylko w wysokości siedemdziesiąt procent, czyli pozostałe trzydzieści procent do, do zadań inwestycyjnych, jakie są, i nie tylko inwestycyjnych, bo to wszystkich tych, które są w ramach programów europejskich, programów tych, które z, z Komisji Europejskiej trafiają na Dolny Śląsk, musimy dodatkowo mieć udział w wysokości trzydziestu procent i między innymi właśnie są te pieniądze na ten udział.
Ale to, co już wcześniej powiedziałem, to jest budżet, który przede wszystkim kierowany jest na inwestycje. sto osiemdziesiąt milionów złotych to będą inwestycje przyszłoroczne. To jest rozpoczęcie dużych inwestycji takich jak chociażby remonty, remont basenu, który, nad który wzięliśmy pożyczkę około sześćdziesięciu milionów złotych w ramach Krajowego Planu Odbudowy, nisko oprocentowanej. Ale tak bardziej szczegółowo o budżecie to ja poproszę panią skarbnik, żeby przedstawiła.
Szanowni Państwo, czternastego listopada został przedstawiony Regionalnej Izbie Obrachunkowej oraz Radzie Miejskiej projekt budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty szósty oraz wieloletnia prognoza finansowa. To, co już wspomniał Pan Prezydent, co udało się tutaj zrobić, co najważniejsze, udało się zachować równowagę pomiędzy dochodami a wydatkami bieżącymi. Tutaj powstała nadwyżka, jeżeli chodzi o dochody bieżące w wysokości dziewięciu milionów złotych i ta nadwyżka została przeznaczona na zadania inwestycyjne. Jeżeli chodzi o cyfry, dochody budżetu zostały ustalone w kwocie osiemset sześćdziesiąt trzy miliony osiemset osiemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt dwa złote, z tego dochody bieżące to jest kwota siedemset osiemdziesiąt dziewięć milionów sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset dziewiętnaście złotych oraz dochody majątkowe siedemdziesiąt cztery miliony sześćset osiemdziesiąt pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt dwa złote. Dochody majątkowe ze sprzedaży mienia to jest kwota siedemnaście milionów złotych, dotacje z budżetu państwa w wielkości dwadzieścia sześć milionów sto trzydzieści osiem tysięcy dwieście czterdzieści dwa złote oraz dotacje z budżetu Unii Europejskiej trzydzieści jeden milionów czterdzieści siedem tysięcy dziewiętnaście złotych. Dochody bieżące, głównie dochody własne, takie jak podatki i opłaty lokalne, to jest kwota sześćset sześć milionów dziewięćset czternaście tysięcy czterysta dwadzieścia jeden złotych. Dotacje celowe osiemdziesiąt pięć milionów czterysta sześćdziesiąt trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt dwa złote. Dotacje z Unii Europejskiej dziewięć milionów siedemset dwadzieścia dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt osiem złotych oraz subwencja ogólna osiemdziesiąt siedem milionów dziewięćdziesiąt siedem tysięcy sto trzydzieści osiem złotych. Wydatki budżetu to kwota dziewięćset sześćdziesiąt dwa miliony dziewięćset trzydzieści osiem tysięcy pięćset dwadzieścia siedem złotych. Z tego wydatki bieżące stanowią kwotę siedemset osiemdziesiąt milionów czterysta osiemset czterdzieści sześć złotych dwieście osiem złotych, zaś wydatki majątkowe to kwota sto osiemdziesiąt dwa miliony dziewięćdziesiąt dwa tysiące trzysta osiemnaście złotych. Wydatki bieżące głównie przeznaczone są na wynagrodzenia. Tutaj mamy kwotę trzysta osiemdziesiąt cztery miliony sześćset osiemdziesiąt sześć złotych pięćset osiemdziesiąt trzy. Wydatki związane z realizacją zadań statutowych to jest kwota dwieście dwadzieścia siedem milionów pięćset czterdzieści cztery tysiące sto szesnaście złotych. Na dotacje przeznaczymy osiemdziesiąt dziewięć milionów siedemset sześć tysięcy pięćset trzydzieści złotych i na programy z udziałem środków europejskich będziemy finansować w kwocie dziesięć milionów sześćset dziewięćdziesiąt trzy tysiące pięćset jedenaście złotych. Wydatki na inwestycje mają dofinansowanie w wielkości czterdzieści trzy procent, jeżeli chodzi o dofinansowanie ze źródeł zewnętrznych, natomiast kwota pięćdziesiąt siedem procent to jest wkład własny miasta w inwestycje.
Wynik finansowy, mamy deficyt wielkości dziewięćdziesiąt dziewięć milionów pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset czterdzieści cztery złote i osiemdziesiąt dziewięć groszy i ten deficyt będzie finansowany przychodami z niewykorzystanych środków roku ubiegłego, to jest kwota sześć milionów pięćset dziewięćdziesiąt trzy tysiące osiemset dwadzieścia trzy złote, wolne środki jedenaście milionów trzysta trzydzieści dziewięć tysięcy siedemset szesnaście złotych, pożyczki z Krajowego Planu Odbudowy, które już zostały zaciągnięte na inwestycje w kwocie trzynaście milionów dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy sześćset pięć złotych oraz planujemy do zaciągnięcia kredyt bądź emisję obligacji wielkości sześćdziesiąt siedem milionów osiemset pięćdziesiąt cztery tysiące czterysta złotych, które w ciągu roku planujemy zamienić w ramy pozyskiwania środków zewnętrznych na środki własne. Także ten dług może ulec zmianie. To jest tylko plan. Jeżeli chodzi o wydatki, jeszcze Państwu przedstawię, jak to wygląda procentowo i liczbowo. Zadania z zakresu oświaty i wychowania, edukacji wychowawczej to jest kwota ponad trzysta sześćdziesiąt milionów, to stanowi prawie trzydzieści osiem procent budżetu. Zadania z zakresu pomocy społecznej i rodziny prawie sto dwadzieścia milionów, co stanowi dwanaście i pół procent wydatków ogółem. Zadania z zakresu transportu i utrzymaniu dwustu osiemdziesięciu dwóch kilometrów dróg, to jest kwota ponad sto trzydzieści dwa miliony złotych, stanowi prawie czternaście procent wydatków. Zadania z zakresu gospodarki komunalnej sto siedem milionów złotych, to stanowi jedenaście procent wydatków ogółem. Na kulturę i sport przeznaczamy ponad pięćdziesiąt jeden milionów, co stanowi pięć i pół procent wydatków. Zadania z zakresu gospodarki mieszkaniowej czterdzieści dwa miliony, co stanowi też ponad cztery procent wydatków ogółem. I zadania z zakresu bezpieczeństwa publicznego i obrony cywilnej, tutaj mamy kwotę ponad trzydzieści siedem milionów, co stanowi prawie cztery procent wydatków ogólnych. Miasto w tym roku na zadania inwestycyjne ponad pięćdziesiąt milionów przeznacza na modernizację dróg gminnych, o tych drogach powie pan prezydent troszeczkę później. Na zadania oświatowe przeznaczamy środki w wysokości prawie dwudziestu dziewięciu milionów złotych. I tutaj dodam, że źródłem finansowania ponad dwadzieścia jeden i pół milionów złotych to są środki własne miasta.
Szanowni Państwo, przedstawię Państwu pokrótce, jak już Pan Prezydent wspomniał, planowane wydatki w zakresie oświaty na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Pani skarbnik powiedziała, że to ponad trzydzieści osiem procent całego budżetu stanowi właśnie oświata, to ponad trzysta sześćdziesiąt milionów. siedemdziesiąt procent tej części budżetu tylko dotyczącej oświaty to są wynagrodzenia nauczycieli i wynagrodzenia pracowników niepedagogicznych naszych placówek oświatowych. I tutaj jesteśmy zgodni, jednomyślni, że w, ty, w tej części budżetu nie poszukujemy i nie będziemy poszukiwać oszczędności czy też cięcia, cięcia wydatków. Z tego względu, że no, najlepszą inwestycją, jaką możemy zaoferować naszym mieszkańcom, miastu, jego przyszłości, to inwestycja w edukację, inwestycja w oświatę, inwestycja w uczniów i nauczycieli.
Udało nam się przy okazji, jak mówię Państwu o, wyda- o wynagrodzeniach nauczycieli, udało nam się utrzymać ten poziom zatrudnienia właściwie na niezmiennym rok do roku, rok dwa tysiące dwudziesty szósty do dwa tysiące dwudziestego piątego. Podobnie jest z ilością utworzonych oddziałów w szkołach podstawowych i ponadpodstawowych, w przedszkolach oraz w żłobku. One zostały na podobnym, porównywalnym poziomie. Kolejną częścią budżetu oświatowego to jest To jest część inwestycyjna. Mówię tu już o tej inwestycji bardziej przyziemnej, inwestycji w obiekty naszych jednostek oświatowych. Tak jak powiedziała pani skarbnik, to jest kwota blisko dwudziestu dziewięciu milionów. Pozwolę sobie Państwu przedstawić, na co planujemy wydatkować tą kwotę w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. To są takie zadania jak termomodernizacja budynku szkoły podstawowej numer osiem, to już jest kontynuacja, właściwie końcówka. To jest przebudowa zewnętrznej infrastruktury sportowej przy szkole podstawowej numer jedenaście. To jest modernizacja pomieszczeń przyziemia w szkole podstawowej numer pięć. To jest modernizacja budynków w szkole podstawowej numer trzynaście. Przebudowa dachu w szkole podstawowej numer piętnaście. Przebudowa wejścia głównego do szkoły podstawowej numer jedenaście. To dokumentacja na budowę boiska przy szkole podstawowej numer siedem. Modernizacja ciągów komunikacyjnych w szkole podstawowej numer osiem, modernizacja ogrodzenia w miejskim przedszkolu numer dziesięć, modernizacja instalacji elektrycznej w przedszkolach czternaście i cztery, to modernizacja drogi dojazdowej w miejskim przedszkolu numer dziesięć, to modernizacja klatek schodowych w miejskim przedszkolu numer dziewiętnaście, modernizacja instalacji elektrycznej w zespole szkół elektronicznych, przebudowa kanalizacji sanitarnej i deszczowej w zespole szkół rzemiosł artystycznych, modernizacja sali gimnastycznej oraz sanitariatów w zespole szkół przyrodniczo-usługowych i bursy szkolnej. To też modernizacja ogrodzenia oraz dokumentacja na remont sali gimnastycznej w zespole szkół technicznych i branżowych Handlówka. To modernizacja boiska w drugim L O. To modernizacja dźwigu osobowego w zespole szkół ogólnokształcących i technicznych. To termomodernizacja budynku szkoły podstawowej numer sześć, modernizacja kompleksów sportowych w szkole podstawowej numer trzynaście oraz w zespole szkół ogólnokształcących i technicznych. To też modernizacja Orlika przy szkole podstawowej numer sześć. Proszę Państwa, oprócz tych dużych inwestycji, które, tak jak już było kilkukrotnie wspominane, opiewają na kwotę dwudziestu dziewięciu milionów, planujemy, planujemy również w przyszłym roku przekazać do takich najpilniejszych czternastu placówek oświatowych kwotę miliona złotych do rozdysponowania, rozgospodarowania przez dyrektorów tych placówek, bo to oni wiedzą, jakie są najpilniejsze potrzeby, na drobne remonty. Drobne mam tu na myśli modernizacja czy remont toalet, malowanie klatek schodowych, czy pomieszczeń i sal lekcyjnych.
Jeszcze jeśli jesteśmy przy, przy budżecie, to ja bardzo chciałabym wspomnieć w tym miejscu o projektach unijnych, jakie są realizowane przez prężnie działający Wydział Edukacji w świetnej współpracy, w dobrym porozumieniu z dyrektorami naszych placówek oświatowych. Proszę Państwa, w takiej perspektywie czasowej od dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku realizujemy, osiem, realizujemy trzynaście projektów unijnych na łączne kwoty wydatkowane w, w tym okresie czasu blisko dwadzieścia pięć milionów. To są często projekty polegające, nie, nie dające jakby takich namacalnych efektów, ponieważ to nie są jakby duże inwestycje, natomiast one zdecydowanie pozwalają podnosić kwalifikacje, wyposażają szkoły i przedszkola w niezbędny sprzęt, w modernizację placów zabaw, a przede wszystkim dają możliwości rozwoju, podnoszą jakość nauczania i pracy w naszych placówkach oświatowych. Ja w tym momencie dziękuję.
Dzięki temu, że jesteście Państwo tutaj i idzie to na żywo, to jest o, o tyle bardzo ważne i istotne, że mieszkańcy od razu będą mogli zobaczyć, jakie szkoły, jakie inwestycje, jakie przedszkola, co tam się będzie działo, bo naprawdę dużo i dzięki między innymi zaangażowaniu środków z budżetu miasta. Dlatego też ja pozwolę sobie, niestety, czy to, to trochę potrwa, przedstawić, jakie będą zadania na drogach i na tych obiektach, które są jeszcze poza obiektami oświatowymi. Przede wszystkim zaczniemy od dróg gminnych. Na to przeznaczamy środki na ulicę Wolności. Chcemy kontynuować remont ulicy Wolności. To są nasze pieniądze. Będzie to kwota około sześciu milionów złotych. Mam nadzieję, że wykonawca, który się pojawi, będzie na tyle, powiedzmy, sprawny, że szybciej nam to pójdzie niż w tym roku. Będziemy kontynuowali ulicę Karłowicza, czyli ten odcinek, który jest pomiędzy Moniuszki a Różyckiego, czyli tak nie, kolokwialnie nazywając przy garażach, będzie realizowany, czyli zakończymy całkowicie, jeżeli chodzi o ulicę Karłowicza, remont tej, tej, tego przebiegu ulicy. Będą remontowane ulice takie jak Sądowa i tutaj to jest ukłon mój w stosunku do mieszkańców, mieszkańców Sobieszowa, bo od kilku lat obiecywaliśmy, że Sądowa nie jest to długa ulica, ale jest bardzo zniszczona, że będzie remontowana. W momencie, kiedy była remontowana ulica Cieplicka, w tym w tej sytuacji zwrócili się do mnie, a co z Sądową? Obiecałem, że będzie i będzie. W tym roku będziemy, znaczy się w przyszłym roku będziemy remontowali ulicę Sądową, ale też będziemy remontowali ulicę Gniatczyka, a z tego względu, że w trakcie remontu Mickiewicza, ulica Gniatczyka została niestety mocno zdewastowana przez samochody ciężarowe, które tamtędy przejeżdżały. Będziemy remontowali ulicę Kilińskiego, czyli ci, którzy nam zgłaszali, że tam przy lodowisku są problemy, już to zostanie rozwiązane. Będą remontowane ulica Orla, Wita Stwosza, to są, to są też te ulice, gdzie jak był objazd remontu ulicy Cieplickiej, to przez te ulice przejeżdżały samochody. Chodnik na Przybankowej, kanalizacja przebudowywana przy ulicy Letniej, ale jednocześnie też będziemy chcieli być przygotowani na składanie wniosków do budżetu państwa na remonty, a żeby być przygotowanym, musimy mieć projekty i dlatego też będziemy projektowali, dokumentację przygotowywali na Powstańców Wielkopolskich, Lipową, P C K, księdza prałata Józefa Steca i tutaj te, tam kwota to jest prawie milion czterysta tysięcy złotych. I co jest istotne, zaczynamy I T S. O tym Państwu już też mówiliśmy, była specjalnie konferencja prasowa na ten temat poświęcona. Zaczynamy I T S, a przy I T S-ie będą robione od razu też e, drogi rowerowe. I tutaj będą drogi rowerowe, przebudowywanie chodników przede wszystkim. I tak jak wtedy mówiliśmy, ulica Wolności od Ludowej do Junaków i z drugiej strony od Junaków do Cinciały. E, Później będzie chodnik przy ulicy Rataja remontowany przy skrzyżowaniu Zjednoczenia Narodowego Sobieszowską. Obustronne przebudowa chodników wzdłuż ulicy Sudeckiej i też dostosowanie do pasu rowerowego. Przebudowa, a tak naprawdę, a tak naprawdę budowa ciągu pieszo-rowerowego ulicy Bema, czyli tak, na, tak naprawdę wybudowana będzie ulica Bema, gdzie ciąg rowerowy budujemy ze środków właśnie tych z Feniksa, a pozostałą część jezdną budujemy niestety z naszych, bo ona nie mogła wejść w ten projekt Feniksa. Ciąg pieszo-rowerowy łączący ulicę Francuską z Wolności remontem kładki przez Kamienną. To od wielu lat też już mamy tutaj postulat jednej z mieszkanek, która systematycznie mnie, mnie i nie tylko mnie atakuje. A co z tą kładką? Ona jest zamknięta. Czekaliśmy na uruchomienie Feniksa, teraz jest i to będziemy przebudowywali w ramach właśnie dróg rowerowych. Przebudowa też ulicy Podchorążych, Legnickiej, Strahla, Romera, To jest z połączeniem z, z Piechowicami i Podgórzyńska na odcinku do, od, nad Stawami i tam mamy też ciąg połączony z gminami ościennymi, tutaj z gminą akurat Podgórzyn, a przy Romera i dalej w kierunku Cieplic, w kier-, Cieplicką w kierunku Podgórzyna, Piechowic, przepraszam, tutaj razem z Piechowicami. Ale będziemy też, to już Państwo wiecie o tym, bo został rozstrzygnięty, rozstrzygnięty przetarg na przebudowę łącznie z wymianą, to znaczy z budową oświetlenia takich ulic jak Druciana, Mroczna, Solna, Szkolna. To jest na kwotę ponad cztery miliony złotych. Ale też zaczynamy, to zaczynamy, kontynuujemy wymianę oświetlenia i tutaj będą wymie-, będzie wymieniane oświetlenie na takich ulicach jak Groszowa, Sobieskiego, Poznańska, Chrobrego, Mleczna Droga, księdza kardynała Plac księdza kardynała Wyszyńskiego, Korczaka, Kasprowicza, Okrężna, Mała, Orzeszkowej, Głowackiego, Wyspiańskiego, Morcinka, Wrońskiego, Wyzwolenia Narodowego, Kosaka, Reja, Broniewskiego, Gielniaka, Wieniawskiego, Mickiewicza, Piłsudskiego, Matejki Teatralna, Miłosza, Grochowiaka, Nerudy, Krasińskiego, Niemcewicza, Dąbrowskiego, Picassa, Pułaskiego, Czarnieckiego, Zakopiańska, Narutowicza, Stęczyńskiego, Ujejskiego, Starzyńskiego, Brezy, Bilewicza, Staszica, Tabaki, Fałata i Cieplicka. To jest kontynuacja Cieplickiej. Krośnieńska, Łebska, Łapska, przepraszam, Kamienna, Hirszfelda, Rudawska, Śnieżna i Rubinowa i oczywiście przebudowa też oświetlenia na Karola Miarki i Spółdzielczej. I teraz z takich zadań, których mamy popowodziowych, to jest zadanie zwiększenia odporności infrastruktury kanalizacji deszczowej i tutaj wchodzą pod uwagę trzy ulice. Rodzinna, Obrońców Westerplatte i Słowackiego i tutaj przy Obrońców Westerplatte i Rodzinnej w dużej części mamy dofinansowanie zewnętrzne. Przy Słowackiego niestety będziemy musieli większą część dać z własnego budżetu z tego względu, że akurat kanał deszczowy idzie w takim miejscu, że nie jesteśmy w stanie przebudować ze środków zewnętrznych całej jezdni. Ale też będziemy wymieniali w naszych zasobach komunalnych kotły i tutaj przeznaczamy na to kwotę osiemset tysięcy złotych. I teraz cała, cała lista zadań, które będą zadania związane z przebudową substancji mieszkaniowej, czyli tak, kontynuujemy dalej na Junaków budynki, te dwa budynki mieszkalne, czyli W sumie trzydzieści mieszkań, tu jest kwota około pięć, ponad pięć milionów sześćset tysięcy i przebudowa mieszkań na, pierwszy, na pierwszego maja Cieplickiej, Drzymały, Jagiellońskiej, Lwóweckiej. Także nie będę wymieniał, bo to jest naprawdę dosyć duża ilość tych mieszkań. W sumie to jest około osiemdziesięciu mieszkań. To remont i przebudowa tych mieszkań, plus do tego termomodernizacja budynków, budynków komunalnych. Przebudowa kaplicy przy ulicy Sudeckiej, tu jest kwota pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Zadań, zadania z obrony cywilnej, to już mówiła pani skarbnik o tym, to jest kwota ponad pięć milionów złotych. Zadania oświatowe już zostały prze, z panią prezydent przedstawione, ale jeszcze są takie zadania, które mamy od wielu lat wspólne przedsięwzięcie razem z naszym szpitalem, naszym, czyli Wojewódzkim Centrum Szpitalnym Kotliny Jeleniogórskiej, czyli to jest szpital marszałkowski, ale samorządu województwa dolnośląskiego, ale my od wielu lat już prowadzimy taką politykę, że staramy się wzmocnić ten szpital, staramy się pomóc temu szpitalowi. Biorąc pod uwagę trudną sytuację wszystkiej, całej służby zdrowia, biorąc pod uwagę, że to jest szpital y, znajdujący się na terenie Jeleniej Góry, podjęliśmy kilka lat temu, właściwie kilkanaście lat temu, takie zobowiązania, że nie pobieramy od nich podatku. To jest kwota około osiemset, siedmiuset, ponad siedemset tysięcy złotych. Kiedyś umarzaliśmy ten podatek, ale od kilku lat tutaj podjęliśmy się takie, takie zobowiązanie, że będziemy kupowali sprzęt na wyposażenie tego szpitala. I tak w tym roku dwa tysiące dwudziestym szóstym na kwotę osiemset siedemdziesiąt tysięcy złotych będziemy, kup-, będziemy kupowali taki sprzęt, który nam zostanie wskazany przez dyrekcję szpitala.
Jeżeli chodzi o Dom Dziecka Dąbrówka, bo to jest też bardzo istotne, wpływały też wnioski mieszkańców, aby przygotować do realizacji takie zadania jak e, przebudowa niecki w Parku Zdrojowym oraz tutaj mamy, mamy środki przeznaczone na przygotowanie dokumentacji oraz na remont alejki przy skwerze przy ulicy Karkonoskiej. Również znalazły się środki w budżecie, jeżeli chodzi o infrastrukturę, taką jak nowe zakup nowych ławek, koszy, doposażenie placów zabaw dla dzieci. Oraz doposażymy również i zmoderni- zmodernizujemy Straż Miejską.
Tak jest. Samochód bym kupił. Samochód, i to o ile pamiętam, to miał być elektryczny. Obiecaliśmy, że będzie elektryczny. Chcielibyśmy, o, o tym jeszcze nie, nie, nie mówiliśmy, ale w przyszłym roku pojawi się Co najmniej osiem autobusów elektrycznych, kontynuacja zakupu elektrycznych autobusów. W sumie już mamy zamówionych jedenaście, czyli jeszcze będą trzy, czyli za moment będziemy mieli trzydzieści trzy autobusy i w przyszłym roku też powinna nasza spółka złożyć wniosek na zakup około dwudziestu, między dwadzieścia osiem a trzydzieści autobusów. Wszystko zależy od ceny, jaka będzie i od kursu, oczywiście euro. I, i następnych autobusów elektrycznych, czyli tak jak cały czas powtarzamy, chcemy, żeby Jelenia Góra była zeroemisyjna, w sensie wyjeżdżające autobusy w ciągu jedne, w ciągu dnia, cały tabor, który wyjedzie, będzie zeroemisyjny. Zeroemisyjny tutaj.